Aha.
Buongiorno, guten Tag. Witamy Was na kanale Ewangeliczny Challenge. Jestem Martyna i przeczytamy dzisiaj fragment Ewangelii.
A ja Natasza. czterdzieści sześć lat budowano tą świątynię, a ty ją wzniesiesz w ciągu trzech dni?
Według nas ten fragment świadczy o tym, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Że jeżeli powierzamy jakąś swoją daną sytuację Bogu, albo modlimy się o Niego, do Niego za, o coś, albo za coś, to dla Niego nie jest niemożliwe na przykład wykonać tą rzecz. No po prostu, jeżeli wierzymy, że tak się stanie i przy pomocy, przy pomocy Boga, no to się uda. Chcesz coś, Natasza, jeszcze powiedzieć?
Oczywiście, Jezus często nas przytrzymuje w tym, abyśmy zwątpili w to, że On to dokona, a dla Niego to w ogóle nie jest trudne. On w ten sposób często sprawdza naszą wiarę, czy potrafimy zaczekać na coś, na co często warto bardzo zaczekać. A dzisiejszy ewangeliczny challenge powie wam Martynka.
Dzisiejszym waszym ewangelicznym challenge'em jest pomodlić się, pomodlić się za osoby niewierzące lub osoby, które, które po prostu zwątpiły w Boga. Pomodlić się albo próbować ich przekonać do, do zmiany wiary i, i pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górze. No, arrivederci!
Bajo!
<laughs>